Ale z tej strony Kuba, w dzisiejszym odcinku sobie zagramy pewnie kolejny, kolejny mecz kariery Zlatana Ibrahimowicza. Zanim to zostawcie subkę w, subkę w górę bez przedłużania, zapraszam was do oglądania. Więc tak, no, dawno nie grałem w F C Mobile. Przez to mi się będą guziki mylić, to tyle mówię. No po błędzie czterdziesta ósma minuta i mamy gola dla mnie. I jest jeden zero dla mnie. No, czy może coś wyjdzie.
Dobra, wygrana na, na luzie dwa jeden, tak skromnie, ale skromnie. Oj, wybaczcie. Skromnie, ale skromnie. No, free Mascherano. Więc tak, zanim koniec odcinka, co będzie czekało na nas ten dzisiejszy dzień? Przed nami mecze polskich drużyn w europejskich pucharach.
Właściwie nie wiem, gdzie to Lech jest, ale okej. Przed nami o dwudziestej mecz P F D Arka Dżinara Raków Częstochowa. Transmisja T V P dwa. Raków będzie starał się obronić jednobramkowej przewagi po, u, w meczu u siebie. Kolejny mecz, mecz Dynamo City pomiędzy Jagiellonią Białystok, transmisja T V, znaczy transmisja Polsat Sport jeden. No i tak, kolejny o godzinie dwudziestej pierwszej mecz Legii Warszawa z Hibernianem, transmisja T V P jeden. No i najprawdopodobniej o dwudziestej, nie, nie sprawdzałem, ale mecz Lecha Poznań z Genkiem. No Lech ma ciężkie zadanie. A mówiłem, Jagiellonia możliwe, że już ma awans do Ligi Konferencji z powodu tego, że wystarczy im, że tylko no, muszą wybronić trzybramkowej straty. To się nie wydaje takie trudne. Legia musi no, utrzymać jednobramkową przewagę po wygranej na wyjeździe dwa jeden. No Lech będzie, będzie próbował odrobić, no nie ma, będzie próbował odrobić jakimś cudem czterobramkową stratę z meczu u siebie z Genkiem. Jak się, no najprawdopodobniej no mała szansa, żeby im się udało. Po prostu my musimy liczyć na to, że będziemy mieli komplet drużyn w jakiejś w, li-, w różnych ligach europejskich albo w lidze konferencji wszyscy. Mm. Więc w tym odcinku to już na tyle. Widzimy się jutro z newsów o szóstej rano. Do zobaczenia.